Hunt Showdown. Dzisiaj bawimy się rewolwerami. Jak widać, trzy. Spoko liczba. Ładna liczba, tak. A naprawdę dobrze można się z tym pobawić. Miał być odcinek z toporkiem, ale zapomniałem, więc jest jak jest.
Topór, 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 kurwa.
Przestaniesz mi tu tańcować i ogólnie pajacować i no.
Nie. To jest moja pasja.
<laughs> O, ja mam flashbacki z przed dwóch lat, kiedy to ty próbowałeś coś na YouTube'a nagrywać. O.
Cicho.
O, tak, dokładnie tak było, tylko że to wtedy <laughs> ja gadałem pierdoły.
Ty ratowałeś te odcinki.
No, jakby nie patrzeć. Co ci jest?
Boję się pokazać.
Ojeny, no tak, założył swoją nową koszulkę i, i, i się boi pokazać, bo nie wiem w sumie. Czemu by nie? No, dobra. O, fajnie, mgła. Druga po nocy ulubiona, ulubiona wersja mapy. Szczególnie, że mam, mam biały ten, strój. Bawi się ten dzieciuk. No. Okej. Przynajmniej jest czerwony napis. To znaczy, że kurde, poszło szybciej niż zwykle. I dobrze. No, to generalnie tak. Gram ja sobie ostatnio właśnie z czymś takim, ewentualnie ze Sparksem. Też Sparks bardzo dobra broń. Generalnie polecam. No. I przez najbliższe dwadzieścia minut nie ma się co martwić staminą. Nice, przeciwnicy. Fantastycznie. To naprawdę dobry materiał na odcinek może być. Chyba że zaraz padniemy. Tak też może być. Po co strzelać do zombiaków? Ale tak ma się tłumik.
Chyba że to przeciwnik strzela, ale nie, to nasz. Pytanie, czy oni idą w testę to, to czy też...
Someone's shooting at me. I don't know where from.
Znaczy, mi się wydaje, że to był nasz teammate, ale spoko.
Maybe, but yeah, I don't know.
No właśnie dlatego nie strzela się do A I. Bo potem teammate myśli, że do niego strzelają. Znaczy wiadomo, czasem trzeba, ale nie robi się tego, jak nie trzeba. No. Idzie świetnie. Jeszcze lepiej. Byle teraz tylko kogoś zabić, a nie paść zaraz. Gwarantuję, że pewnie zaraz padnę. Tam w ogóle Big Heada mamy. Szlak. Chciałem dosłownie strzelać. No co tam do naszego teammate'a od zewnątrz? Nic nie zrobię w tej grze, nie? No nie mam jak się umiejscowić. Strzelasz teraz do przeciwników, czy do tego? Z krabika, bo już nie wiem. I na górę się je. No, chaos jest. Nic kompletnie zrobić nie umiem. Nagle.
Mhm. Nice, ale to chyba jeszcze nie koniec. A może jednak. No, cóż. Powiem, że chyba się nawet opłacało. Chociaż szczerze nie byłem pewien, czy coś z tego będzie, nie? To była cienka linia. A dlatego lubię ten lead. Nasz teammate żyje jednak. Miałem przez chwilę wrażenie, że, że go to rozłączyło, albo sam się rozłączył. I've noticed. Okay. No i dobrze jest. I po robocie. Dziękuję. Polecam się na przyszłość. No, no, poszło to naprawdę nieźle. Szczerze się nie spodziewałem, chociaż ten dynamit na teammate'a nie był <laughs> za specjalnie profesjonalny, no ale tak też się zdarza, nie? O, Kane. Bo kto by inny. No. I czekamy. Pewnie przez dłuższą chwilę. No. Umiejscowię się gdzieś lepiej, zamknę to okno może przy okazji. Jak to sytuacja na mapie wygląda? Stoczni są. Prawdopodobnie będziemy albo ich musieli przechwycić tutaj, albo przyjdą po nas. Co jedno i drugie w sumie fajnie. Gorzej, jeżeli, nie wiem, będą uciekać tu, no to nie chce mi się ich tam gonić aż. I prawdopodobnie będziemy się ewakuować w tym miejscu. No chyba, że moi teammates będą nalegać na, na to, żeby pogonić przeciwników. W międzyczasie muzyczkę puszczę. Zawsze lubię tego jakoś tak słuchać. O, chyba przeciwnicy idą. Czemu do nas? Jeszcze żebyśmy pierwsi Banisza zaczęli, ale nie. No, cóż, dzięki za info, choć <laughs> w tym wypadku akurat było słychać.
Szlak. Z Martiniego mnie strzelił w łeb. Skurczybyk.
I avenged you.
Nice.
He's dead.
There is more than one. Yes, Marksman, Martini Henry. Jezu! No tego się naprawdę nie spodziewałem. Serio. Nie rezuj mnie tak, nie, no czemu? Dobra, żyję. Co do cholery, to co to było w ogóle? One is north. Szlak. Nie, no to teraz nikogo nie widzę. No dobra. Stradowali. Dziwnie to trochę, ale dobra. Mhm. To będzie utrapienie rezować tutaj. Durne pijawki. Żeby nie przyszło mu do głowy, że tutaj biec. Że psy ciebie, czy że, że psy jego? Psy jego zapewne. Cholera wie. O. Albo psy, że oni psy. No.
I don't see anyone.
O, nekromanta. Zajebiście, przyda się. <laughs> W tej grze. Szczególnie. No, dobra, to co robimy? O ile cokolwiek. Ale ten gość stąd tam siedział, przykucnięty, cholera jasna. Co mnie załatwił? No dobrze wyjdzie, bo to potem mogę sobie kupić lepsze, lepsze paski H P, tak lepiej to złożone. Też teraz padłem tylko dlatego, że miałem kiepsko rozłożone paski.
I say we <coughs> extract, or what do we do?
I mean, we can go to try to fight them.
Yeah, okay, okay, okay.
Nie ma co oszczędzać, nie? Ten loadout nie jest jakoś specjalnie drogi też. Poza tym jak teraz prestiżować zacząłem, to... No nie ma co. Zapomniałem, że to mam włączone, cholera. Znaczy zapomniałem, że mam to... Że mam nagrodę po prostu. Także to jest jedna sekunda w plecy. Może się to na mnie zemścić. Czemu te ptaki tak randomowo reagują? Wkurza mnie to. Czasem potrafią zareagować bez powodu dosłownie. Można przebiec tuż obok nich, nie, nich i nie reagują, a można przebiec pięć kilometrów od nich i zareagują. Głupie w cholerę, chyba się ewakuowali. No. Aj tam. Tchórze. To ja nie mam tu połowy H P. No. Ale cóż, to, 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 to tylko lepiej w sumie. Nie? Póki co czysto. I raczej już tak zostanie. Co się stało z tamtym jednym gościem? Czy, czy go zabili, czy nie zabili? Nie wiem. No ale cóż. Kurde, nie, strasznie <laughs> dziwnie to w ogóle wyglądało. Kampił za sianem dosłownie. Z karabinem snajperskim czysto teoretycznie. Kto tak robi? No z drugiej strony niby zadziałało, nie? No nic.
Póki co czysto. Oni powinni dotrzeć w te trzydzieści sekund spokojnie. Już zacznę ewakuację. Myślę, że tak będzie dobrze. No. Spoko gierka, nie? Coś tam się pozabijało, coś tam się porobiło. Postrzeliło się parę koni. Jak ktoś to zgłosi, to nie wiem. Jest z nim nie tak, to gra komputerowa na litość boską. No. I, i, i tak to wygląda. Build myślę niezły, jak widać było po tej jednej akcji, jedynej na cały mecz, no ale co poradzisz. No i widzimy się następnym razem.